There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your love. Don't make me tell you again. Love, love, love.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Happy. Dzisiaj sobie zagramy właśnie w Skywarsie. Ja, jak widzicie, jestem sama, może będę z kimś jeszcze nagrywał, ale myślę, że dzisiaj na pewno nie będzie odcinka, tylko ten odcinek wrzucę wam i, i, i wbi-, wbijamy na rękę jakiś lag. Zaraz nie robi cięcie, <laughs> ale, ale nie mogę robić cięcia, także dlatego, dlatego nagrywam tak frapsem, a frapsem nie mogę robić cięcia, albo i może zrobię. Nie. Właśnie jesteśmy na pierwszej arenie. Widzicie, poczekajcie sobie, ulepszę czułość, bo mi taka czułość nie odpowiada trochę. Dobra, jest wszystko ok. Skrzynię otwieraliśmy. Dobra, nawet dobre itemy. Z tego co wiem, to bo oglądałem ten odcinek, z-, y, oglądałem, bo, znaczy Bomber mi powiedział, że ma już perełkę stałą i bloczki, a ja nadal nic, bo ja mam tylko tysiąc osiemset, tylko tyle monet, tak. Myślę, że ta już ofiara jest... Ja nie mogę, nawzajem się zabiliśmy, ale dobra. Wbijamy na kolejną arenkę. Tak, my, y, przepraszam wam, że na, nie było tak dawno odcinka, bo nie mogłem ogarnąć program i wszystko i dlatego. I Mega N K zbanowała jakiegoś Ber-, Bartek jeden i, i sto dwanaście, nie, y, powód not knock, czyli że nie, nie, okno, nie, nie mogli go knoknąć. Dobra. Musimy... Jeszcze wbijają do nas. Widzę. Ma flya? Nie, Dedus, dobra. Pierwsza ofiara na tym odcinku jest. Bardzo fajnie, że dedła ta osoba. Bardzo ją pozdrawiam, <laughs> że mi dała, że, że, że mi da, dała się sklepać. Ale to chyba nie było specjalnym, bo on tak skoczył. I nie wiem, co on zrobił. Myślał, że skoczy tak w bok, ale mu się to nie udało. A tu?
Ja nie mogę, co ja to zrobiłem? Przewróci, przewróci Scrap Gamesy? Nie, nie przewróciło, ja nie mogę. Jak będę miał może tysiąc, dwa tysiące sub, to może będę miał tu rangę youtubera. Ale na razie nie mam, także wiecie jak to jest. Dobra, musimy wbić na jakąś arenę. Dobra, nie chcemy wbijać. No wbijaj, wbijaj. Dobra, krótkie cięcie i zobaczymy się na arence. Już jestem na arence. I tak, już jesteśmy na arence. I dobra. O kurde, co mi się stało? Włączyłem niechcący. Siema, serduszko. Nie wiem kto to, ale dobra. Ubierzemy sobie czapeczkę od razu. Bierzemy wszystkie skrzynki. Z wszystkich rzeczy można korzystać. I dobra. Myślę, że... Kurde, nie mogę wyjść. Dobra, wyszłem. Jak to ja idziemy na górę i wiecie, nie? Idziemy dednąć pierwszą ofiarę na tym odcinku. Myślę, że ktoś dobijecie te dwa tysiące suby, jak będę nagrywam się ten odcinek spodoba, oczywiście zostaw łapkę w górę, a jeśli też ci się nie spodoba, to nie wiem, co może zrobić. Ja nie mogę, ten głupi lobby mi przeszkadza. Trzeba go od razu wyrzucić. Dobra, myśl, y, ta będzie chyba ostatnia ręka, myślę, że będzie wygrana, bo nie mogę tak długo nagrywać. I może jutro też będzie następny odcinek. Myślę, że wam się to spodoba i myślę, że mnie lepiej słychać, tak. I, i widzicie, jak widzieliście, mam nowego skina, nie tamtego y, takiego skina, mam nowego. Tak sam sobie zrobiłem. Mi się ogólnie strasznie podoba. Kurde, ta, ta głupia krowa a, wyje jak nie wiem, ale dobra, już się spieszymy, spieszymy wziąć sitki i wszystko. I dobra, ubieramy czapeczkę, bo mamy i teraz idziemy na pierwszego gracza, żeby on dednął. I dobra, przepraszam, że tak szybko mówię, ale już nie jestem przyzwyczajony do, do nagrywania i dlatego jestem taki szybki i mówiony.
Ten sobie drewienko tak ładnie zbiera. Jaki? Nie mogę. Dobra, myślę, że wam się ten odcinek spodobał. I do zobaczenia w następnym odcinku i pioneczka, siema.